Witam wszystkich, z tej strony Artur. Więc tak, wielu ludzi lubi Ninjago, wielu ludzi lubi też Garmadona, ja też, obie te rzeczy lubię, ale według mnie powiedzmy, że Garmadon został przez twórców nieco pokrzywdzony. Zaczynajmy. Moja opinia, zmarnowany potencjał Garmadona. Więc tak, otóż Garmadon zaczął jako zły złoczyńca, Lord Garmadon, jako zły gość, no nie, ale potem stał się dobry pod wpływem no, złotej mocy Lloyda i stał się Senseiem Garmadonem. Więc tak, najpierw był Lord Garmadon, po czym był później Sensei Garmadon. Jest tak, niby wszystko jest dobrze, fajnie, a tu nagle BUM! Kurde, twórcy postanowili nam polać mocz dosłownie w twarz, niszcząc potencjał kompletnie Garmadona, znowu zmieniając go w Lorda Garmadona, ale tym razem na wskroś złego, który w przeciwieństwie do swojej poprzedniej wersji był zdolny nawet niemalże zabić swojego syna i swoją żonę, co jest według mnie chore i obrzydliwe i niefajne, zarówno ze strony akcji Garmadona, jak i przede wszystkim akcji twórców. No w ogóle niefajne. Więc tak, ujmę to tak. Tutaj by Darth Vader albo Obito Uchiha zostali wskrzeszeni i znowu zmienili złych. Bo tak to właśnie wygląda. Zarówno Darth Vader, jak i Obito stali się dobrzy, tak Anakin Skywalker i Obito Uchiha stali też jako Tobi, a także Madara Uchiha stali się dobrzy. Vader walczył, no wiadomo, Lord Vader Anakin Skywalker walczył z Palpatinem, a Obito najpierw z Madarą, a później z Kagują Otsutsuki, no nie, no, więc tak. Obaj zostali rozgrzeszeni i stali się dobrzy. A teraz przejdźmy do postaci Garmadona. No właśnie, jak sami zapewne wiecie, zarówno Anakin, jak i Obito zostali zabici. Anakin przez, nie Vadera, tylko Sidiousa Palpatina, a Obito przez Kaguję Otsutsuki. I tak.
W obu przypadkach można powiedzieć za szybko zginęli, bo właściwie zginęli jeszcze przed zakończeniem się bitwy z Wolami, podczas gdy Garmadon nie dość, że przeżył, to później jeszcze na stałe dołączył do bohaterów. A przynajmniej tak się wydawało. No właśnie, Garmadon dzielnie pomagał ninja, a także nareszcie stał się dobrym ojcem dla Lloyda. To było słodkie, naprawdę to było świetne. W szczególności w przypadku Dartha Vadera to jest o wiele lepsze, więc Darth Vader za szybko zginął, a Garmadon właśnie nie. Miał szansę jeszcze trochę pożyć. No i Obito, nie wiem, już sam to jakoś mniej ważne od Dartha Vadera, bo nie był ojcem Naruto, a jednak Anki był ojcem Luka, więc no tutaj jest oczywiście ważniejsze rzeczywiście po prostu już sam fakt, że Garmadon przeżył i był dobrym ojcem i już sam fakt, że Garmadon przeżył i był dobrym ojcem dla Lloyda, było naprawdę świetne, pomagał swojemu synowi, uczył go, jak walczyć lepiej i lepiej, że zrobić coś, co jest silniejszy i silniejszy, aż nagle BUM. Musiał poświęcić życie, że nie musiał, równie dobrze mógł to zrobić ktoś inny, ale sam z własnej woli bezinteresownie się poświęcił. Więc tak, no kicha, ale przynajmniej zrobił to bezinteresownie, nie dlatego, że ktoś mu to kazał, ale bezinteresownie i przynajmniej to śmierć nie poszła na marne. Do czasu, gdy tylko Sensei Garmadon znowu stał się Lordem Garmadonem. Co gorsza, co jest tym bardziej smutne, twórcy mieli jeszcze czelność, nie, czy Harumi miała czelność jeszcze bluzgać w książce, takim komiks, książce, że niby jest wściekła, że Garmadon, w sensie Sensei Garmadon klęczy przed cesarzem Ninjago, a nie na odwrót, to nie cesarz Ninjago klęczy przed tego ona go nazywała Lordem Garmadonem, więc nawet czelność uważać naiwnie, że Garmadon, ten zły Lord Garmadon to jest prawdziwa forma Lorda, w sensie prawdziwa forma Garmadona, ale nie, właśnie nie. Prawdziwa forma Garmadona to jest ten dobry gość, ale no niestety stał się zły, został skażony złem, przy czym zresztą po tym jak Garmadon stał się dobry, to przecież nawet sama Misako powiedziała, że jak tylko zniknęło z Garmadona całe złoto, pokazała się jego prawdziwa forma, pokazał się prawdziwy Garmadon, pokazała się jego prawdziwa forma, czyli dobra forma, no się pokazał się prawdziwy Garmadon, czyli dobry Garmadon, a nie ten zły, tylko ten dobry. No się, bo Garmadon dobry gość, no nie, no i w ogóle to przez wiatr wielkiego pożercza świata, zresztą zostało już wyjaśnione W pierwszym sezonie, że Garmadon stał się taki, jaki się stał właśnie przez jakiegoś węża, i nawet nie jakiegoś węża, tylko węża, który zamienia każdego w złoczyńcę i równie dobrze to mogło spotkać u Lloyda lub kogokolwiek innego, bo to coś zmienia właściwie każdego człowieka w złola. Więc Garmadon stał się złym złoczyńcą właściwie przez ten jad, a Harumi właściwie zrobiła z niego na wskroś złego potwora, wskroś złego psychopatę i narcystycznego socjopatę, który potrafi tylko niszczyć, zabijać, w przeciwieństwie do swojej oryginalnej złej formy, w której co najwyżej kopnął jakiegoś tam węża i wrzucił go do wody, a wiadomo, popłynie sobie i wróci na brzeg, a tutaj właściwie zabił, rozerwał strzępy Mistera i oczywiście Paneto, wiadomo, Nindroid, czyli taki robot, Android, Ninja Droid, Ninja Android, czy Nindroid, no nie. Więc nie było krwi, więc no bo to jest seria dla dzieci, to jest bajka dla dzieci, oczywiście niby Harumi miała zostać zabita, ale oczywiście tego nie zrobiono, bo to oczywiście bajka dla dzieci. Przy czym co najgorsze, sam Garmadon wściekł się, jak Harumi zginęła, a jakoś Lloyd w ogóle się nie przyjmował do tego stopnia, że chciał go zabić. Jeszcze mówił, że jest wściekły, że nie zabił Lloyda jako niemowlaka, w sensie teraz jest wściekły, bo gdyby to zrobił, to by mu nie bruździł Lloyd jako Zielony Ninja, mimo że przecież jako oryginalny Lord Garmadon, nie Imperator Garmadon, właśnie wahał się zabić swojego syna do tego stopnia, że Overlord w końcu musiał go opętać. I w ogóle według mnie po prostu jest to złe ze strony twórców, że powtarzają Garmadona tylko dlatego, że no, był film, zresztą który jest nawet niekanoniczny, no nie. No w ogóle lepiej było, gdyby na przykład Overlord się pojawił, który jest no jednak bardziej wyczekiwany złoczyńcą, wtedy by się pojawił. Przy czym powiedzmy w sezonie 10 miałby tak zwany Redemption Arc, że no, powiedzmy, że najpierw powiedzmy Nagato, te Garmadon powiedzmy miał odkupienie po prostu Nagato przeciwko, no to miał odkupienie i walczył później właśnie z Obito, czy nie walczył, ale był przeciwko Obito, no nie? Ja Garmadon przeciwko Overlordowi, a właśnie potem Obito przeciwko Madarze i Kagui, no to tak samo tutaj Overlord mógłby być przeciwko właśnie, no właśnie oni Omedze, ale nie, po prostu zniszczyli potencjał Garmadona i to jest według mnie smutne, podłe, ohydne i obrzydliwe. I mam nadzieję, że Garmadon już nigdy więcej nie stanie się tym złym, bo po prostu to jest złe, po prostu no. Nawet fajnie lepiej, że odpoczęliśmy od Garmadona i mam nadzieję, że już więcej Garmadon nie będzie tym złym. Bo w tamtym sezonie 1 Sfira i inny wymiar, w 12 sztuczna inteligencja i też inny wymiar i w ogóle to jest jedna z pierwszych sztucznej inteligencji, wcześniejsza od Zejna, a na pewno od Pixar, ale nie wiem, czy wcześniejsza od Echo Zejna, a w sezonie 13 to Królestwo Shintaro, ten sam wymiar Ninjago, znaczy Ninjago, szkieletowy czarnoksiężnik, wyjaśnienie sprawy z tymi tam kamieniami morskimi, więc cieszę się, że odpoczęliśmy Garmadona i mam nadzieję, że on czyli nie prędko wróci, bo jakby wrócił, to by stał się pewnie znowu stał się antagonistą, bo oczywiście walczył z ninja, w sensie u boku ninja, tylko dlatego, że byli oni. Co mam nadzieję, że Garmadona więcej już nie skrzywdzą nigdy więcej, bo to byłoby po prostu smutne. Więc tak, mówiąc prosto i szczerze i wymiernie, powiem, że czuję się tak, jakby mnie kopnięto w dupę. W każdym razie to wszystko z mojej strony, cześć.